Gdy małpka wstaje rano i widzi, że spadł śnieg, nie traci czasu.
Może ci pomogę? No, płaszcz, buty, czapka, rękawiczki. No to jesteś gotowy.
Na miejsca?
Gotowi? Start!
Ale super!
Przecież można było dać tej małpce rakietę na szczycie pagórka. Teraz będzie musiała wspiąć się tam z powrotem.
Nie mogę myśleć o wszystkim. Wielka szkoda, że nie wpadłaś na to na szczycie pagórka.
Przepraszam, małpko.
Na razie!
Cześć, małpko!
Dopiero wchodząc drugi raz na wzgórze, George zdał sobie sprawę, jak bardzo jest zmarznięty i zmęczony. Sił dodawała mu tylko myśl o pysznym kakao. George już wiedział, kto wydaje ten dźwięk. To zmarznięta, zagubiona świnka. George był prawie na szczycie, a świnka była między drzewami. Nie wiedział, czy zdoła jej pomóc.
Nie możemy go tu tak zostawić.
George zastanawiał się, jak świnka mogła się zapuścić na wzgórze, a co ważniejsze, jak zabierze teraz świnkę na dół. Potrzebne im były sanie.
Wszędzie rozpoznałbym ten kwik. To mały Mike. Wymknął się wieczorem, nim spadł śnieg. Mike nigdy wcześniej nie widział śniegu. Musiał być zupełnie zdezorientowany. Dzięki, George.
Zastanawiałem się, czemu tak długo nie wracasz. W domu czeka na ciebie filiżanka kakao.
No to na razie.
Dobra, do widzenia.
Narty, sanki, ratowanie zaginionej świnki, a na końcu kakao. To był idealny małpi dzień.